Witajcie kochani. Dzisiaj otwieram pierwszy raz kalendarz adwentowy z skarpetkami męskimi ze sklepu Rossmann od rozmiaru 40 do 45. Aczkolwiek nie wiem, jaki to będzie rozmiar. Się przekonamy. Tak on ogólnie wygląda. Był on ostatni, ale w innych miastach może być go więcej. Więc lećcie i kupujcie. Gdzieś tu miałam mój sprzęcik do otwierania. Oj, spadł mi. Jest taki sprzęcik. Pierwsze okienko. Pierwszy raz otwieram, to się troszkę wiadomo, człowiek stresuje. Tego ubrałam też świąteczny sweterek pod kolor kalendarza. Ja znalazłam taką, o, skarpetka była. W Mikołajki. Teraz dwójkę. Gdzie ta dwójeczka jest? Ostatnio dodałam na TikToka zadawajcie mi pytania. To było też dwa pytania. Od razu jest i para. Bardzo pięknie. Super. W Mikołajki. No i były dwa pytania. Czy lubię rysować? Ogólnie rysuję z moją siostrzenicą. Ona kocha rysowanie. I a drugie pytanie było, jakie mam zainteresowanie, jakie hobby? To więc powiem wam, że lubię robić, fotografować piękne jakieś widoki. I dlatego jak są jakieś piękne widoki, od razu robię fotkę. Taką mamy tu bombeczki. Akurat pasuje bombka. I więcej na razie pytań nie mieliście, bo założyłam nowe konto na TikToku z tego względu, że niestety zapomniałam hasła i musiałam założyć nowe. Ale będzie jeszcze więcej osób. O, mamy drugą parę do kompletu. Jeszcze raz to wiadomo, się stresuje. Fajne skarpetki w bombeczki. Takie. Zwyczaj składania. Druga para. Teraz piąteczka.
Dlatego już też mam świeżo zrobione pazurki pod kolor już kalendarzy adwentowych, żeby był już klimat świąt. O, taka fajna samochodziki z choinką. Szósteczka Mikołajki. Zobaczymy, co tu będą mieli. W miarę to otwieranie idzie. Nie jest tak źle. Niektóre właśnie ciężko się otwiera. Widziałam na różnych filmikach. O, piękna. W bałwanki. Bardzo super czerwona. Siódemeczka. Z takim Mikołajem i laskami. Wiadomo, że jestem świeża na tym YouTubie, dlatego proszę Was o subskrypcję mojego kanału i naciśnięcie dzwoneczka. To będzie jeszcze więcej takich filmików. Chciałabym rozwinąć ten kanał. O, bałwanki. I mamy trzecią parę do kompletu. Ósemeczka. Jeszcze troszkę zbliżymy się do końca. To akurat mamy tylko 12 okienek. Ale następnym razem będzie inny kalendarz. Też z Rossmanna. Kilka wykupiłam. Są teraz z biżuterią, z bransoletkami, kosmetykami dla dziewczynek, dla dorosłych. Tu mamy właśnie z panem ciastkiem. Jakie jeszcze nie było. Dziesiąteczka. Jak będziecie mi więcej zadawali pytań, to na filmach jak dzisiaj, na otwieranie kalendarzy adwentowych, będę zawsze odpowiadać na te pytania. Z Mikołajem do kompletu. Jedenastka. Wielkimi krokami zbliżamy się do końca.
Jeśli jesteście ciekawi następnych kalendarzy, to musicie mi podpowiedzieć, jakie mam otworzyć. I jakbyście chcieli, to doradźcie mi, z czym bym miała otworzyć kalendarz, czy z biżuterią, czy z kosmetykami, to będę wiedziała, co byście chcieli zobaczyć sobie. Tu mamy akurat z panem ciastkiem do kompletu. 11 otworzyłam. I ostatnie okieneczko. No i niestety dotrwaliśmy do końca. Już ostatnie okieneczka się otwiera ciężko. No i tutaj mamy ostatnią parę skarpetek, samochodzik z choineczką. Jeśli Wam się taki odcinek podobał, proszę o zostawienie łapki w górę, o subskrypcję mojego kanału. Żeby było mi miło, zostawcie ładny, fajny jakiś komentarzyk. Dziękuję, buziaki, pa!